Oto my, drużyna Kostki, starszaki i maluchy. Każdego dnia odkrywamy świat. Bawimy się w kupice. Czasem udajemy gąsienicę. Skaczemy na trampolinie i tańczymy. Bawimy się w rycerze i księżniczki. Budujemy zamek! Odpoczywamy, spacerujemy i poznajemy przyrodę. Na placu zabaw fajnie się bawimy. W wolnych chwilach kręcimy filmy. Jesteśmy artystami! Jakub, Marcysia, Szymon, Staś, Tymek, Tomek, Jurek, Janek, Kacper, Sewer, Max, Kuba, Zoja, Maciek, Tymek Mały.